Cześć, witamy wszystkich, jesteśmy z pierwszej P. Naszym wychowawcą jest pan Marek Pasula. Brawo dla pana Marka. Zaprezentujemy kabaret.
Drugi dzień egzaminu na nasze studia i żadnego kandydata.
A pamiętasz te czasy, co mieliśmy po dwudziestu kandydatów na jedno miejsce?
Tak, pamiętam. Ale jak tak dalej pójdzie, to będę musiał zamknąć ten wydział.
Co ty mówisz?
Siadaj, sprzątaczka pewnie przyszła.
Siema!
No cześć, no. Witamy, jestem rektorem tej uczelni, a to jest pan dziekan.
Dobry.
A ja jestem może przyszłym studentem tej uczelni.
No, przepraszam cię, moje maniery. Może się pan czegoś napije? Kawki, herbatki?
A może soczku?
No to już proszę.
No dobrze, panowie, co mi możecie zaproponować?
Proszę pana, przede wszystkim nasza uczelnia jest najstarsza w tym kraju i gwarantuje pełen zakres kształcenia młodzieży.
Panie dziekanie, panie dziekanie. Ale to są banały. Innowacyjny indeks. Jedynie w naszym indeksie znajduje się zdjęcie pani z dziekanatu.
Fajnie będzie zaliczasz, fajnie. Ej, a macie to jak w Uniwersytecie Medycznym, że rano po imprezie rozdajecie darmowe kroplówki?
Nie, ale nasza uczelnia jako jedyna wprowadziła system e kazus.
Tak, w skrócie, ile pan ma rano promili na wykładzie, taka ocena z przedmiotu. Chyba uczciwy układ.
No dobra, no ale chyba trudno będzie uzyskać trzy zero.
Proszę pana, piątki się zdarzały.
Eee, koniowy.
Nie, wymiana z Rosji.
Ale... Ale trzeba wychlać.
Młody człowieku, to jest wyższa uczelnia. Czegoś do cholery musimy od was wymagać.
Ty nie zapomniałeś, kim ja jestem?
No Zbyszek, chyba się trochę zapomniałeś.
Jakże się pan w ogóle ubrał na egzamin? No, pan traktor mógł się ubrać. Sukienkę ma, paczkę po popcornie na głowie, a ty co?
No a ty co, no?
Młody człowiek, to chyba nie jest najważniejsze. Czy ja mogę zobaczyć pańskie świadectwo maturalne?
No, panie semaforze, proszę uspokoić kolegę, bo się poży...
Zbyszek, uspokój się, siadaj już.
Mam nadzieję, że ten koleś nie będzie mnie uczył.
Nie, nie, nie.
Jak to nie będę? Jestem dziekanem tej uczelni, zawsze mam te cholerne pierwsze roczniki.
Do widzenia.
Proszę siadać, po prostu ten pan już tu nie pracuje.
Ale jak to? Pracuję na tej uczelni od dwudziestu lat.
Czegoś nie zrozumiałeś? Nie podoba się panu, no to wyjdź, nie?
Ale Stefan, ja jestem chrzestnym twojego syna.
Idź pan!
Idziesz. Z robotnym będę rozmawiał. Może jeszcze pan się napije soczku?
A może soczku.
Ups, dobrze.
No ale panie semaforze, no ubrudził mi pan no buta.
No niech się pan nie denerwuje.
Młody człowieku, ja bardzo pana przepraszam, poniosło mnie, wybaczy mi pan?
Zbyszek, nie kompromituj się. Miej swoją godność.
Panie segregatorze, no przeprosił.
To co, zostawiamy go?
Zostawmy go.
Dziękuję, dziękuję.
Witamy.
No dobra, fajne z was chłopaki, mogę u was studiować. Może jakiś egzamin, jakiś podpis, coś?
No, egzaminu niestety nie ominiemy.
Dobra, doktorku. Tylko żeby nie był za trudny.
No, Zbyszek, przyglądam ci się. Daj mu łatwe.
A więc y, proszę opisać Polskę pod kątem administracyjnym.
Co?
Spokojnie, niech pan coś powie o miastach, o ludziach. Tam jest mapa, ta kolorowa kartka, jakby pan nie wiedział.
A no to łatwe. Miałem kiedyś dwóch kolegów. Dwóch Tomaszów Mazowieckich. Wpadamy kiedyś na disco, patrzę na parkiet, a tam same babice. Jedna piła, druga spała. Ogólnie to w kobyli. Przy barze siedziała taka smutna Niemka. Zaraz po solarium taka opalenica. Pod pachami bobrowniki. I nie tańczyła,
Dlaczego?
bo nie miała goleniów. Tomasz ów był patriotą i mówi do mnie: stary, poratuję cię radą. Nie liż cyców Niemce. Trójmiasto, takie kombo. Nagle na tą dyskotekę wpada taka nowa runda. Nie przy kości, nie przy sucha. Ogólnie chęciny były. Patrzę bliżej, podchodzę, a ona się wiesz, wymalowała, brokat na twarzy, taka złotoryja. No ale dobra, podchodzę bliżej, mówię: siemasz dziocha, skąd jesteś, z Bochni? A ona: Kędzierzyn Koźle. No to ja do niej mówię, szybko mi do siebie numer pisz. A ona: no dobra, ale przynieś mi drinka. A ja: no dobra, ale co to są, Mikołajki? No ale dobra, poszedłem, przyniosłem jej drina, mówię, masz, no wysącz. Piękna zbliżyła swoje ustka, a że drink był zimny, stanęły jej sudety.
Yy, ma pan mocną czwórkę.
Cztery?
No.
Walczę o piątkę.
Ambitny, tak, tak.
Nagle na tą dyskotekę wpada chłopak tej rudej ze swoim kolegą. Takie karkonosze. Ona szybko do nich podbiega i na mnie skarżysko. Ja się obracam, oni stoją nade mną i mówią: Supraśl. Ja się obracam, oni stoją nade mną i mówią: Leszno, nisko. Potem mnie Rypin, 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 Puck.
No i tak było. Potem poszedłem do medyka i dostałem te ustrzyki.
Chyba zastrzyki.
No to źle na mapie napisali.
Gratulujemy, został pan przyjęty na naszą uczelnię.
To ty mu daj indeks, a ja się zatrudnię na kasie w Biedronce.
Dobra, idź. Ale jak widziałem, stresik był.
Oj, był, proszę pana, muszę natychmiast zapalić.
Pan pali to bardzo się dobrze składa. Zapraszamy na nowo otwartą palarnię. Tutaj na Rozalce jest tam ława oraz darmowe malborki.